Kolizja czy stłuczka? Nie ma chyba wśród nas kierowcy, któremu nie przydarzyło się takie zdarzenie na drodze. Często do stłuczki dochodzi nie z naszej winy. I warto więc wiedzieć, jakie mamy wtedy prawa i na jaką pomoc możemy liczyć ze strony ubezpieczyciela sprawcy. Ubezpieczalnie często bowiem zapominają poinformować poszkodowanego na przykład o tym, że ma prawo w ramach OC sprawcy domagać się samochodu zastępczego albo zwrotu kosztów za jego wynajęcie.
Prawie 2 miesiące. Tyle czasu zajęło panu Krzysztofowi odzyskanie pieniędzy od ubezpieczyciela sprawcy za kompletnie zniszczony samochód.
Jedyna rozmowa to była odnośnie kwestii zwrotu kosztów za poniesioną szkodę, czyli zwrotu całkowitego za skasowany samochód.
Czekał, nie wiedząc, że ma prawo domagać się samochodu zastępczego.
Wynika to z tego, że jest mała świadomość po stronie poszkodowanych, no i po prostu nie wiedzą, jakie roszczenia im przysługują.
Nieznajomość prawa może być więc bardzo kosztowna. Co zatem warto wiedzieć?
Przysługuje nam roszczenie, jeżeli chodzi o zwrot kosztów tytułem uszkodzonego, utraconego bagażu, zniszczonej odzieży, zwrotów kosztów holowania uszkodzonego pojazdu, kosztów parkingu, kosztów związanych z wydatków poczynionych w związku z najmem samochodu zastępczego.
Ale na tym lista roszczeń poszkodowanych się nie kończy.
Towarzystwa ubezpieczeniowe nie informują o tym, że poszkodowany może starać się o odszkodowanie z tytułu utraty wartości handlowej samochodu.
Zdarza się tak, że w przypadku jakiejś szkody ubezpieczeniowej klient został obsłużony nie w taki sposób, jaki sobie wyobrażał. Zawsze, podkreślam to, zawsze w każdej umowie ubezpieczenia w wypadku szkody można odwołać się do zakładu ubezpieczeń.
Zakres podstawowych praw osób poszkodowanych dochodzących swoich roszczeń od zakładów ubezpieczeń regulują konkretne ustawy. Ustawa o działalności ubezpieczeniowej oraz ustawa o ubezpieczeniach obowiązkowych. Można też zwrócić się do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego lub do Polskiego Biura Ubezpieczycieli Komunikacyjnych. Agnieszka Piechurska, TVP Info.